Widzowie, udało się trafić nowego mityka. Tutaj o. Nie wygląda na najciekawszego, lecz możemy dać mu jedzenie, bo coś tam mam. Mm, sto piętnaście obrażeń. trzysta siedemdziesiąt. Może coś z niego będzie. A to od razu możemy mu... Mm, można w sumie mu to zostawić. Pójdziemy sobie na Infinita go przetestować. Eee, no i co? Życie. On kosztuje tysiąc dwieście. Ciekawe. Tak, nagrywam trzy odcinki na zapas jakby co. On takiego wilka swojego używa. Ciekawa postać na pewno. Ciekawe, kiedy Kuba trafi pierwszego mityka. Ale tą typiarę też szybko trafiłem, nie? Więc pewnie z tym drugim będę też się znowu męczył. No tu mi sześćdziesiąt otwarć chyba poszło na niego. <clears throat> Strzelam, że zanim ten odcinek wleci, czyli pewnie w środę chyba, albo wtorek, w środę, to już będziecie mieli te jednostki. Mi powiecie, że, kto, że on jest słaby, ten jest mocniejszy, drugi. No ale mityk to mityk. Tutaj zaraz będziemy mieli wszystkie mityki.
Dobra. <clears throat> Ta na full, to tego można raz. Drugi, teraz co ma za atak? A, wilk po prostu wyje. Ten. Taki wiatr z wilka. Ciężko powiedzieć. Teraz kolejny. No, to już jest fajne, przyjemne. Co to jest? To jest po prostu człowiek lasu? Hm. A to jest Max. Ciekawa postać. Dobra, wszystkie mityki. Nie, nie wszystkie. Jeszcze ten.
Teraz zostało tylko mi je ulepszyć, więc widzimy się, nie wiem, powiedzmy na pięćdziesiątej fali. Cięć. Dobra, <clears throat> widzowie. Kolejna fala, czterdziesta. Zrobiłem już tych czterech na maksa. Została mi jeszcze ta. Ja sobie tak rządkami idę, nie? Więc powoli do przodu. Jeszcze jedna fala, będę w stanie ją zrobić na fulla. Zostanie mi do uzbierania jakieś jeszcze dwieście tysięcy na tych. Więc no. <clears throat> Nieciekawie. Jednostki na razie słabe idą. Ale i tak chyba nie przejdziemy tej, co mieliśmy wcześniej. Tak mi się lekko wydaje. Chociaż nie wiem. Ten odcinek zrobimy też raczej krótszy, bo czemu by nie? O. I widzicie, jak sobie radzimy. Więc chyba widzimy się w... na kolejnych falach. Pup. Yy, widzowie, ogólnie misklik wam się zrobił mojego, mojego YouTube'a, nie mojego, tylko oglądam sobie gratisa. W czasie, kiedy czekam, żeby tu się coś działo, a mi się nie chce tego wycinać, więc taka ciekawostka, kogo ja sobie oglądam. <clears throat> Eee, wszystkie jednostki już chyba są na full. Nie, jeszcze nie. Tylko ten donut mi został. No i już nie. I co teraz? Zapytacie. Szczerze nie wiem. A mi się odbiło coś. Chyba tak zrobimy. Więcej nie mogę, nie? Nie. To już będziecie raczej widzieć do końca, żeby nie było aż tak krótkie, bo aktualnie ma chyba siedem minut nagrania. Plus też nie sądzę, że długo wytrwam.
Admirałów jeszcze wymaksuję. <clears throat> Ale szczerze mówiąc, ta jednostka na ewolucję może być fajna. Druga ta typiara. Ale to się zobaczy. I szczerze mówiąc, jestem załamany ilością gwiazdek, ile muszę zebrać. Więc naprawdę, jakbyście mogli dawać te gwiazdki, to byłbym wdzięczny, nie? Jakbyście... Bo ja nie mam czasu tyle, żeby farmić, plus niedługo, nie wiem, w drugim tygodniu lipca, trzecim, raczej mam nadzieję drugim. I już nie będę miał jak nagrywać, będę musiał wszystko nagrać na zapas. Więc do pierwszego lipca bym musiał mieć wszystkie gwiazdki i zacząć już wszystko sobie nagrywać. Więc masakra. I ja wiem, że mógł po posprzedawać i poprzekładać tamte jednostki, ale czy nam się chce? Raczej nie. Prędzej by się to opłacało z... Jak on się nazywał? Z Secretem. No i ten slocik już by się przydał też. Obrażeń mamy ogólnie sześćdziesiąt milionów. Ja wiem, że jestem cicho, ale nie wiem, co ja wam mam mówić. Totalnie. Już jestem zmęczony, po prostu jest godzina dwudziesta pierwsza. Od szóstej jestem na nogach.
sześćdziesiąt. To chyba nie będzie nasz koniec, chociaż nie wiem. dwanaście milionów zbijemy raczej. <clears throat> To zbijemy. A, to jest ten z samochodem. O Jezus. Na styk chyba się uda. Też jeśli chcielibyście dać mi jakąś jednostkę mityczną czy coś. Te gwiazdki, klejnoty to wiecie. Trade. Możecie na pewno zostawić suba i łapkę w górę. Bo ja dla was się poświęcam. Nagrywam. Wiem, że znowu na zapas. Trzy odcinki będą, ale no. Co ja mogę?
Więc prosiłbym zostawić łapkę w górę. Subika. Hmm, hmm, hmm. No już nie ma co z pieniędzmi robić. sześćdziesiąt osiem może być limitem. Chociaż nie wiem.
Naprawdę, widzowie, ja nie wiem, co ja mam wam mówić. Solo się ciężko gada i YouTube'a robi. Z Kubusiem jest łatwiej. A co też myślicie? Żeby zrobić serię z The Long Drive, ale tego oryginalnego, to... Bo ja myślę, czy nie kupić, byśmy lekko to zmodowali i byśmy się bawili. Bo ja bym sobie pograł. Z Kubusiem na przykład. Więc nie wiem. Bo mi się przykro zrobiło, bo wróciłem na YouTube'a i szybko suby leciały, nie? Miałem tam, wróciłem, miałem chyba z dziesięć. Teraz mamy prawie czterdzieści i to stanęło w miejscu, jest mi smutno trochę. Nie wiem, gdzie ja robię błąd, a gdzieś muszę robić. <laughs> No i się przy ten sześćdziesiąt osiem też pójdzie raczej luźno. Kurwa. Ale ta jednostka, jednostka nowy mityk przyjemny jest.
Ja wystawiłbym go dla beki za powiedzmy, nie wiem, sześćdziesiąt tysięcy. Ciekawe, czy by zszedł. Czekaj, gwarantowany mityk mamy czterysta. Ty, to by było zarobiste za sześćdziesiąt, nawet za pięćdziesiąt. Albo za czterdzieści pięć. A spróbuję to zrobić po odcinku. Bo w cenie czterystu pięciu no, mogę trafić minimum dwa mityki gwarantowane. Tylko że ja chyba nie, nie mogę nie handlować, nie mogę, nie wiem. Chyba nie. Nie, zobaczę. Teraz chyba będziemy też zbierać na karpia bardziej. Bo karpik by się tu przydał, no. Odblokowany Almighty i wszystko. Przecież Almighty nie sądzę, że się uda zrobić. Nie wiem, do kolejnego bossa pewnie. Nie wiem, kiedy będzie boss siedemdziesiąt cztery. Hmm. A, już idzie w ogóle boss. Oj, oj, oj. Coś niby idzie, ale będzie zbite. Aj.
dwanaście milionów. Już jest zbite. Dobra, to widzimy się za chwilę. Ty widzowie, bo on H P nie ma? He? Przegraliśmy przez to, że on jest nieśmiertelny? Coś się zbagowało? Nie miałem ich wszystkich postawionych, no ale to by nic nie zmieniło. O! Tylko że teraz nie mogę go kliknąć. Dobra, no tam będzie awaryjnie. X D. Dobra, to widzimy się później. Dobra widzowie, udało się przegrać. Która to jest fala? Nie wiem, bo musiałem iść na F K dłuższa. Szkoda, że się nie da sprawdzić. Chyba że się da, zaraz zobaczymy. Czy się da sprawdzić, jakbym wchodził? dziewięćdziesiąta druga fala. Huu, no trochę to zajęło. Mamy bas, bast sheltera. A tu? Co to możemy pootwierać? Legenda. Nawet dwie.
Trzy. Cztery. Wow. Która z nich była najlepsza? Tego sobie zablokujemy. Tych możemy sprzedać. I tyle. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. No i cześć.